Michałów, gdzie od 1984 roku wraz z mężem prowadziła gospodarstwo rolne o powierzchni 13 hektarów, w tym 10 hektarów własnego i 3 hektary dzierżawy. Gospodarstwo rolne pani Barbary od samego początku ukierunkowane było wyłącznie na produkcję roślinną. Uprawiano różnego rodzaju zioła, takie jak wiesiołek, serdecznik, mięta, melisa, jeżówka, nagietek oraz czarną malwę. Zdecydowanie można powiedzieć, że było to jedno z pierwszych gospodarstw na terenie gminy Michałów, które specjalizowało się w uprawie ziół. Gospodarstwo wyposażone było w sprzęt rolniczy, nie tylko w ten podstawowy, taki jak ciągnik, przyczepy, siewniki, ale również w sprzęt służący do pracy przy ziołach, m.in. w sortownicę, krajalnicę czy maszyny do omłotów. Od 1991 roku pani Barbara prowadzi działalność gospodarczą, która jest ściśle związana z rolnictwem. Przestrzeganie zasad BHP było dla pani Barbary jednym z ważniejszych priorytetów. Swoją pracą i przywiązaniem do tradycji rolniczych budowała pozytywny wizerunek rolnictwa. Jej praca była wzorem dla przyszłych pokoleń rolników. Nienagannie prowadzone i zmodernizowane gospodarstwo rolne przekazała córce.
Pan Lesław Zięba zamieszkuje w miejscowości Węchadłów w gminie Michałów, gdzie od 1990 roku prowadzi gospodarstwo rolne. Gospodarstwo rolne o wielkości 8 hektarów przejął od swoich rodziców, a w chwili obecnej gospodaruje na 30 hektarach, to jest 26 hektarach własnego i 6 hektarach wydzierżawionego. W roku 1979 pan Zięba ukończył kurs i uzyskał świadectwo rolnika wykwalifikowanego. Cały okres pracy zawodowej poświęcił rolnictwu i od kilkudziesięciu lat prowadzi wzorowe gospodarstwo ukierunkowane na produkcję roślinną i zwierzęcą. W gospodarstwie pana Lesława uprawiane są rośliny takie jak zboża, burak cukrowy oraz zioła. Gospodarz posiada również 20 sztuk bydła opasowego. Gospodarstwo pana Zięby wyposażone jest we wszystkie niezbędne maszyny i urządzenia, między innymi 4 ciągniki, siewnik, kombajn do zboża, przyczepy. Swoją pracą i przywiązaniem do tradycji rolniczych buduje pozytywny wizerunek rolnictwa. Jego praca jest wzorem dla przyszłych pokoleń rolników. Zapraszamy na scenę panią Barbarę Żuber i pana Lesława Zięba.